Chcesz odnowić swój telewizor, stawiając na najlepszą jakość obrazu w najlepszej cenie? Dziś mam dla Ciebie wybór najlepszych telewizorów. Samsung Samsung od tańszych i przystępnych modeli po propozycje z wyższej półki z najnowszymi technologiami i funkcjami smart. Przeanalizuję rozdzielczość, jakość obrazu, dźwięk, łączność oraz dodatki. Zostań do końca, bo moim zdaniem ostatni model najbardziej się opłaca. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. Samsung L E D telewizor Samsung L E D o przekątnej czterdzieści trzy cali to bardzo ciekawa propozycja w segmencie Ultra H D. To model z ekranem L E D o rozdzielczości cztery K, zdolny do wyświetlania obrazu z wysokim poziomem szczegółowości oraz żywszymi i bardziej realistycznymi kolorami dzięki technologii H D R dziesięć plus i procesorowi Crystal cztery K, który optymalizuje treści, aby maksymalnie wykorzystać jakość obrazu. Wśród mocnych stron warto wymienić ostrość obrazu, idealną do filmów, seriali czy gier. Zapewnia bardzo immersyjne wrażenia. Na plus również Smart T V, które daje dostęp do popularnych aplikacji streamingowych takich jak Netflix, YouTube czy Amazon Prime Video, a także do Samsung T V Plus, bezpłatnej platformy z kanałami na żywo i zróżnicowanymi treściami. Ciekawym dodatkiem jest kompatybilność z Gaming Hub, przydatna dla osób korzystających z grania w chmurze lub podłączających konsole, by cieszyć się płynną rozgrywką. To model z ekranem L E D o rozdzielczości cztery K, zdolny do wyświetlania obrazu z wysokim poziomem szczegółowości oraz żywszymi i bardziej realistycznymi kolorami dzięki technologii H D R dziesięć plus i procesorowi Crystal cztery K, który optymalizuje treści, aby maksymalnie wykorzystać jakość obrazu. Wśród mocnych stron warto wymienić ostrość obrazu, idealną do filmów, seriali czy gier. Zapewnia bardzo immersyjne wrażenia. Na plus również Smart T V, które daje dostęp do popularnych aplikacji streamingowych takich jak Netflix, YouTube czy Amazon Prime Video. Numer dwa. Samsung Ultra. Samsung czterdzieści trzy G to telewizor Ultra H D cztery K, który łączy dobrą jakość obrazu z funkcjami smart w przystępnej cenie. Jego czarny, elegancki i minimalistyczny design pasuje do salonu i sypialni. Dzięki wbudowanemu Wi-Fi łatwo łączy się z internetem i zapewnia dostęp do najważniejszych aplikacji streamingowych, mediów społecznościowych i treści online przez platformę Smart T V. Na plus rozdzielczość cztery K oferująca czysty, szczegółowy obraz, idealny do filmów, seriali i gier. Szeroka łączność z wejściami H D M I i U S B pozwala podpiąć konsole, komputery, nośniki zewnętrzne i inne urządzenia. Warte uwagi jest też Gaming Hub dla grania w chmurze lub z konsolą z płynnym działaniem.
Telewizor jest łatwy w konfiguracji i obsłudze, co spodoba się osobom ceniącym prostotę i wygodę. H D cztery K, który łączy dobrą jakość obrazu z funkcjami smart w przystępnej cenie. Jego czarny, elegancki i minimalistyczny design pasuje do salonu i sypialni. Dzięki wbudowanemu Wi-Fi łatwo łączy się z internetem i zapewnia dostęp do najważniejszych aplikacji streamingowych, mediów społecznościowych i treści online przez platformę Smart T V. Na plus rozdzielczość cztery K oferująca czysty, szczegółowy obraz, idealny do filmów, seriali i gier. Szeroka łączność z wejściami H D M I i U S B pozwala podpiąć konsole, komputery, nośniki zewnętrzne i inne urządzenia. Warte uwagi jest też Gaming Hub dla grania w chmurze lub z konsolą z płynnym działaniem. Idealny do filmów, seriali i gier. Szeroka łączność z wejściami H D M I i U S B pozwala podpiąć konsole, komputery, nośniki zewnętrzne i inne urządzenia. Numer trzy. Samsung Neo. Samsung Neo pięćdziesiąt pięć to telewizor z najwyższej półki, który stał się jedną z najlepszych opcji, jeśli chcesz kino w domu. Jego główny atut to jakość obrazu. Technologia mini L E D zapewnia bardzo wysoką jasność, głęboką czerń i nasycone kolory. Dzięki temu filmy, seriale i mecze wyglądają niezwykle szczegółowo, nawet w jasnych pomieszczeniach czy ciemnych scenach. Do tego dochodzi procesor ze sztuczną inteligencją, który automatycznie poprawia każdy materiał, by zbliżyć go do jakości prawdziwego cztery K. Nawet jeśli źródło nie jest w cztery K, obraz wygląda wyraźnie lepiej. Który stał się jedną z najlepszych opcji, jeśli chcesz kino w domu. Jego główny atut to jakość obrazu. Technologia mini L E D zapewnia bardzo wysoką jasność, głęboką czerń i nasycone kolory. Dzięki temu filmy, seriale i mecze wyglądają niezwykle szczegółowo, nawet w jasnych pomieszczeniach czy ciemnych scenach. Do tego dochodzi procesor ze sztuczną inteligencją, który automatycznie poprawia każdy materiał, by zbliżyć go do jakości prawdziwego cztery K. H D cztery K, który łączy dobrą jakość obrazu z funkcjami smart w przystępnej cenie. Jego czarny, elegancki i minimalistyczny design pasuje do salonu i sypialni. Dzięki wbudowanemu Wi-Fi łatwo łączy się z internetem i zapewnia dostęp do najważniejszych aplikacji streamingowych, mediów społecznościowych i treści online przez platformę Smart T V. Na plus rozdzielczość cztery K oferująca czysty, szczegółowy obraz H D cztery K, który łączy dobrą jakość obrazu z funkcjami smart w przystępnej cenie. Jego czarny, elegancki i minimalistyczny design pasuje do salonu i sypialni. Dzięki wbudowanemu Wi-Fi łatwo łączy się z internetem i zapewnia dostęp do najważniejszych aplikacji streamingowych. Numer cztery. Samsung Crystal. Samsung Crystal to telewizor stworzony dla osób, które chcą cieszyć się dobrą jakością obrazu i nowoczesnymi funkcjami bez wydawania fortuny.
Jego ekran o przekątnej czterdzieści trzy cale oferuje żywe i naturalne kolory dzięki technologii Per Color, co sprawia, że filmy, seriale i gry wyglądają znacznie bardziej realistycznie i przyjemnie dla oka. Jeśli chodzi o dźwięk, urządzenie jest wyposażone w funkcję Q Symphony, która łączy brzmienie telewizora z kompatybilnym soundbarem Samsunga, tworząc bardziej przestrzenny i mocniejszy efekt audio. Jako Smart T V zapewnia dostęp do aplikacji streamingowych, gier w chmurze dzięki Gaming Hub oraz ponad sto darmowych kanałów poprzez Samsung T V plus. Dodatkowo można go wykorzystać jako centrum sterowania inteligentnym domem dzięki platformie SmartThings, co stanowi duży atut. Samsung Crystal to telewizor stworzony dla osób, które chcą cieszyć się dobrą jakością obrazu i nowoczesnymi funkcjami bez wydawania fortuny. Jego ekran o przekątnej czterdzieści trzy cale oferuje żywe i naturalne kolory dzięki technologii Per Color, co sprawia, że filmy, seriale i gry wyglądają znacznie bardziej realistycznie i przyjemnie dla oka. Jeśli chodzi o dźwięk, urządzenie jest wyposażone w funkcję Q Symphony, która łączy brzmienie telewizora z kompatybilnym soundbarem Samsunga, tworząc bardziej przestrzenny i mocniejszy efekt audio. Jako Smart T V zapewnia dostęp do aplikacji streamingowych, gier w chmurze dzięki Gaming Hub oraz ponad sto darmowych kanałów poprzez Samsung T V plus, który stał się jedną z najlepszych opcji, jeśli chcesz kino w domu. Jego główny atut to jakość obrazu. Technologia mini L E D zapewnia bardzo wysoką jasność, głęboką czerń i nasycone kolory. Dzięki temu filmy, seriale i mecze wyglądają niezwykle szczegółowo, nawet w jasnych pomieszczeniach czy ciemnych scenach. Do tego dochodzi procesor ze sztuczną inteligencją, który automatycznie poprawia każdy materiał, by zbliżyć go do jakości prawdziwego cztery K. Nawet jeśli źródło nie jest w cztery K, obraz wygląda wyraźnie lepiej. Jego główny atut to jakość obrazu. Technologia mini L E D zapewnia bardzo wysoką jasność, głęboką czerń i nasycone kolory. Dzięki temu filmy, seriale i mecze wyglądają niezwykle szczegółowo, nawet w jasnych pomieszczeniach czy ciemnych scenach. Do tego dochodzi procesor ze sztuczną inteligencją, który automatycznie poprawia każdy materiał, by zbliżyć go do jakości prawdziwego cztery K.